Albo Ninek zostawił.
A co to jest za roślina?
To jest ten nawłoć.
Nawłoć.
No, to tak, to pszczół dużo przychodzi na nią.
Nawłoć jest super. Ona tak na żółto kwitnie, nie? No, nawłoć jest ekstra. Mhm.
Patrz, i tu będzie jakaś roślinka. To jest jakaś inna. Nie wiem.
Mhm.
A to, dlatego mówię, że to jest lucerna. To nie jest lucerna. To się nostrzyk nazywa i to też żółto kwitnie, takie wysokie. A pszczół ile na tym?
A ile pąków ma?
No, dużo mają dużo pąków, no.
Ja. No. Przepiękna jest też. I winogronko.
Winogron.
Dobra, mamuś, to daj woreczek. Ja ci nazrywam takiego ładnego.
Jo, jo, tu te większe listki. Te większe listki.
Mhm. Tutaj pole kukurydzy, dopiero kukurydza wysiana, taka malutka.
No.
Widać rządeczki. A tutaj na zwykłej skarpie mamy tyle ziół. Gdzie mamuś ten krwawnik? To był krwawnik.
Ten.
Mhm.
To.
O, zobaczcie, to jest krwawnik. Te listki tutaj to jest wilczomlecz. Tutaj jest tutaj, o, to jest skrzyp polny.
Szyb.
Mniszek lekarski. Babka lancetowata chyba, nie?
No. Tak.
To babka lancetowata.
Mhm. Mhm. No.
No, tyle wszystkiego.
Pięć żyłka na to kiedyś mówili.
Mhm.
I to właśnie ona ten gojenie przyspiesza.
No, na rany, nie? Można sobie, pamiętam jak byłam mała, obtarłam sobie kolano, to sobie <laughs> przykładałam takiego liścia.
Na rano, tak, tak. No. Tak, tylko że tego liścia trzeba trochę, tak, no, trochę nożem tak posiekać i wtedy albo plaster, albo bandaż.
Tak, żeby sok puścił, nie? Mhm. No.
I to pomaga. No.
No, zobaczcie, taka zwykła, najzwyklejsza skarpa, a tyle, słuchajcie, ziół. Zobaczcie, tu jest pokrzywa. Tu można sobie urwać na herbatkę pokrzywową. Skrzyp polny. Bardzo dobry na paznokcie. Więc pełno jest tutaj ziół. Ptaszki śpiewają. Jest po prostu cudownie. Ale ja, słuchajcie, zaraz się zbieram. Narwałam tego szczawiu, więc pojadę do domu, zrobię Ninie inhalację. Muszę jeszcze ogarnąć prasowanie, ale mam nadzieję, że to szybko mi pójdzie. No i chcę dla Was poskładać filmy, bo filmy się chyba w maju w ogóle nie pojawiły żadne, więc tak to, słuchajcie, jest. No zobaczcie, jaka piękna okolica. Piękna okolica. Dobra, widzimy się później. Słyszycie kukułkę?
Z wielkanocnymi.
Aha. Hej kochani, witamy Was bardzo serdecznie w nowym filmiku. Jest straszny upał. My tylko z Ninką na chwilę wyskoczyłyśmy, bo powiem Wam, że kończył nam się czas na odebranie przesyłki. Ja wczoraj, wiecie, też nie miałam czasu, przedwczoraj zapomniałam i tak to było. Miałyśmy jakieś 10 minut <laughs> i by nam przesyłkę chyba zabrali z paczkomatu. Nie wiem, jak to dokładnie jest, czy to rzeczywiście tak co do minuty, jak Wam tam na InPoście pokazuje ten czas, czy to po prostu zabierają. I pokaż, Ninusiu, ja tutaj Nince zamówiłam sukienkę i poczekajcie, postaram się teraz ją otworzyć. Jest tak gorąco, że naprawdę będziemy się przebierać na krótkie spodenki, bo po prostu nie da rady.
Muszę sobie... O. Mam podkoszulkę założę.
Jest tak gorąco. Dobra, a może to jest, a to jest, poczekaj, to jest, nie, to jest to, Boże, już się zlękłam, że to nie to, bo to jest kartonik od Ziai, ale w środku ma być sukienka. Piękna, fioletowa, z koroneczką. Zaraz zobaczymy.
No, a ona była w takim woreczku.
Poczekajcie.
Z koronką.
O, fajna.
Do tego z kieszonką jest.
Tutaj, tutaj ma koroneczkę i na rękawkach, a tutaj ma kieszonkę.
Super. Mogę zobaczyć?
O. I taki kolorek lila róż. I fajna, o zobacz kochanie, jest fajna, cieniutka i o to mi właśnie chodziło, bo wiecie, jak jesteśmy na przykład na wakacjach w Chorwacji, to tam nawet letnie sukienki, ale jak są z takiej, wiecie, takiej no bawełny, to one są za grube. Więc na Chorwację albo coś właśnie takiego mega cieniutkiego, albo przewiewnego, albo właśnie ubrania z wiskozy, bo to jest najlepsze, co może być. Albo właśnie takie, wiecie, typu jedwabne. Więc tak. Śliczna.
Śliczna jest.
No śliczna jest.
Śliczna.
No, ale tu na pleckach będziesz miała taką, zobacz Ninuś, fajną koroneczkę.
No.
Widzisz? Dobra, jedziemy już teraz, słuchajcie, do domku. To wyrzucimy po drodze ten karton. Jedziemy do domku, ogarniamy się. Ogarniamy się, bo mamy godzinę 12, słuchajcie, a ja miałam przesyłkę do odebrania do chyba 12:05. Więc tak, byłyśmy jeszcze w aptece, kupiłam dla mojego męża, słuchajcie, Tantum Verde w sprayu i Isle z tym porostem islandzkim, bo go gardło boli. No i co? I teraz jedziemy do domu. Ogarniemy się w domku, nie Ninusiu?
Mhm.
Ogarniemy się w domku i wtedy pójdę sobie z dziećmi na obiad.
A potem?
A potem jedziemy na wieś, bo mamy parę rzeczy do zrobienia. Parę rzeczy do zrobienia takich fajnych dla dzieci. Dzieci będą dzisiaj szukać fajnych niespodzianek w ogrodzie.
Po obiadku.
Tak, po obiadku pojedziemy.
Po obiadku pojedziemy po jakieś słodycze, których jeszcze nie jedliśmy i na wsi mama nam je schowa i będziemy szukać.
Mhm. Tak, kochanie. Najpierw jeszcze właśnie ogarniemy się w domku, mamy 12 i wtedy pójdziemy sobie na pyszny obiadek. Nie będę dzisiaj gotowała i bo po prostu szkoda mi czasu, wiecie? Naprawdę, szkoda mi czasu na gotowanie, więc pójdę z dziećmi na obiad. Tutaj właśnie blisko mam taką fajną restaurację, gdzie dają takie fajne, domowe zodiak, tak, takie fajne, tak, bar pod zodiakiem to się nazywa, w którym dają takie właśnie fajne, naprawdę fajne domowe obiady.
Zodiak. Pod zodiakiem. No.
Nie, wiecie, jakieś tam wymysły, tylko takie, wiecie, typowo fajne domowe obiady.
Ja tam jem nuggetsy.
Dla dzieci są nuggetsy z frytkami i po prostu tamte nuggetsy to po prostu przebijają wszystkie nuggetsy. Nina je uwielbia. Mają też zupki, na przykład dzisiaj, jak patrzyłam w menu, to jest zupka ogórkowa, krupnik, więc jakby ktoś chciał. Są też gołąbki. I co tam jeszcze było? Gołąbki. Ja pewnie wezmę sobie placek po cygańsku, bo czasami jest, a dzisiaj właśnie jest ten dzień, kiedy jest, więc pewnie wezmę sobie placek po cygańsku, bo 100 lat nie jadłam, a uwielbiam. No, więc tyle, kochani. Dobra, my jesteśmy pod domem, lecimy do domku, łączymy się z wami później. Pa, pa. Niniu, robisz papa? Pa! Pyszny placek po cygańsku. Piękne.